Cześć, witajcie ponownie. Wiem, że rzadko się widzimy, no ale akurat tak wyszło, że czego czasu jest mało. Jednak z małym dzieckiem no, jest troszeczkę trudniej wyskoczyć nad wodę. Ale słuchajcie, udało mi się właśnie wygospodarować dosłownie kilka godzin. Jest po godzinie 6. Posiedzę do godziny pierwszej w nocy, może drugiej, tak żeby rano być już w domu i pomóc żonie przy dziecku i rano iść do pracy. Jestem na wodzie PZW, na takiej, którą już znam, na której łowiłem. Dość trudnej, jestem bez pontonu, bez namiotu, bardzo mało sprzętu mam, mam tylko dwie wędki, krzesło. Znalazłem sobie miejscówkę, na którą muszę się przeprawiać w woderach, bo jest bardzo wysoki poziom wody, więc jest to naprawdę ciekawe. I co? I liczę po prostu na jakąś rybkę, może z wieczora coś się trafi. Miejscówkę zanęciłem kilkukrotnie. Nęciłem tylko kulkami, najpierw kilogram, potem 2 dni później pół, pół, pół i tak w sumie chyba ze 4 razy już, czyli jakieś półtora, 2 tygodnie jest miejscówka nęcona. Spróbujemy, czy coś się dzisiaj wydarzy. Tak jak mówiłem, mam dwie wędki, zakładam sprawdzone przypony z dużymi haczykami, takie, które już tutaj nie raz, nie dwa dawały mi fajne ryby. Do tego zakładam kulki dwudziestki, nęciłem szesnastkami. Kulki dwudziestki Beast, czyli bestia. Zobaczymy, jak to się tutaj sprawdzi. Mi aromat się bardzo podoba, bo jest to squid połączony z jakimś owocówką i z Robin Redem, czyli squid plus Robin Red, czyli to jest to, co sam robiłem bardzo, bardzo długo. No i co? Zarzucam wnęconą miejscówkę i czekam. Mam nadzieję, że coś się wydarzy. W międzyczasie pokażę Wam, jak wygląda przejście na moje stanowisko i jakiej wielkości jest moje stanowisko, bo to jest dość istotne. Jest ono po prostu malusieńkie. Mieści się tam krzesło, torba, matę już trzymam gdzie indziej, wędki trzymam w wodzie. Tak to wygląda. Czekajcie, tylko włączę tą drugą kamerę, żebyście zobaczyli, jak muszę dochodzić do swojego stanowiska. Niestety przepraszam Was za śmieci, ale po prostu jest masakra. Nie wziąłem worków, a jest trylion śmieci i nie wiem, ile worków musiałbym wziąć, żeby mi starczyło. Dobra, teraz ten newralgiczny moment, gdzie można się poślizgnąć i rozwalić telefon, GoPro i całe ubranie i centralkę. Dobra, ale damy radę. Tutaj zostawiłem matę, bo nie mieści się na stanowisku, więc jeżeli coś złowię, to po prostu zostawię rybę chwilę w podbieraku, a potem będę kombinował.
Tu jest jeszcze woda. Tutaj zaczyna się grunt. I mam miejsce na krzesełko. Obok krzesełka stoi torba z akcesoriami. Podbierak leży tutaj w wodzie. I wędki stoją w wodzie. I to jest moje stanowisko całe. Robię dwa proste zestawy slip rigi dużymi kulkami. Dzisiaj idą na haczyki bestie. To idzie na zestaw, do tego mała PV-ka. Tym samym nęciłem, chyba nęciłem 4 razy. I jeżeli coś złowię, no to chyba ciężko będzie coś nagrać w nocy, szczególnie, że mam takie małe miejsce. No ale mam nadzieję, że cokolwiek tam uda mi się nagrać i Wam pokazać, jeżeli oczywiście będzie jakaś ryba. A jeżeli nie, no to cóż, tak też bywa. Zestawy mam sprawdzone, no zobaczymy. Może coś uderzy. Trzymajcie się, cześć. Pierwszy karpik. Pierwszy karp na dzikiej wodzie w tym sezonie. Bardzo krótki wypad, od 18 do może pierwszej w nocy posiedzę. Nie wiem, która dokładnie jest godzina, ale myślę, że koło 22. 23 może. Pięknie zapięty, bardzo głęboko. Proszę bardzo, slip D-rig. Kuleczka Beast 20 mm. Ciężarek odpadł z klipsa. Bardzo delikatnie był zamocowany. No i naprawdę jest pierwszy karpik w tym sezonie. Bardzo mile widziany, nieduży, ale jest. Bardzo fajny rybek. Zobaczcie, jaki ułuszczony, super. Ekstra. Systematyczne nęcenie, dobór zestawów. I zobaczcie, taki mały wojownik złowiony. Super. Zdrowy pyszczek, idealny, zapięty na duży hak. Bardzo się cieszę, że w końcu udało mi się coś złowić na takiej krótkiej zasiadce. Ekstra. Wędki jeszcze są w wodzie, mam nadzieję, że coś się wydarzy, no ale ja już jestem zadowolony.